Ale to kurczę się zaczyna robić. Potęga. O, są w końcu te. Popiół. Dobra, mamy popiół. Rozpali ktoś ognisko, jakby mógł. W tym czasie ja lecę po... Aha, lecę po. Potrzeb-, potrzebny, potrzebne mi sanie. Gdzie są drugie sanie?
Jesteś Sigma.
Dzięki, dzięki wielkie. Gdzie są drugie sanie?
I need to rest.
Dobra, muszę odpocząć.
Ja mam swoje, ale ten typ chyba twoje zabrał.
Dobra, zrobi się nowe, bo muszę cegły przywieźć. A, to nie, nie w tą stronę idę.